Czy wiedziałaś, że są składniki, które potrafią same odmładzać skórę?
A do tego działają jak osobisty trener dla Twoich komórek?
Jeśli chcesz wiedzieć, czym są czynniki wzrostu w kosmetykach, zostań z nami. Hej, Oliwia! Coraz częściej słyszy się o takim składniku aktywnym w kosmetykach jak czynniki wzrostu. Powiedz mi i naszym widzom, co to właściwie jest i jakie ma zastosowanie.
Jasne, to są takie białka bądź też peptydy, które dają sygnał naszym komórkom do tego, żeby się regenerowały, żeby produkowały kolagen i elastynę. Działają na zasadzie takich zaprogramowanych instrukcji dla tych komórek, co mają robić, co ma się dalej z tymi komórkami dziać, jak mają funkcjonować.
Teraz wszystko, co byśmy chcieli wiedzieć, pewnie najważniejsze, czyli jak działają na skórę.
Po pierwsze, stymulacja syntezy kolagenu i elastyny, co pobudza skórę do odnowy. Następnie mamy przyspieszoną regenerację, a dzięki temu, że skóra szybciej się odnawia, to znaczy, że też się szybciej regeneruje. Poprawia nawilżenia, jak i ogólną poprawę bariery hydrolipidowej, dzięki czemu, w zasadzie to jest dzięki temu, że pobudzają syntezę ceramidów i kwasu hialuronowego. Dodatkowo będzie również ujędrniał, uelastyczniał skórę, ponieważ pobudzamy produkcję kolagenu elastyny, skóra produkuje ich więcej, dzięki czemu szybciej się restartuje, szybciej się odnawia, dzięki czemu wypełniają się też zmarszczki.
Super, czyli naprawdę wszechstronne działanie.
Dokładnie.
Oliwia, mam jeszcze takie pytanie, bo właśnie biorę sobie czasem skład jakiegoś kosmetyku, czy tam opis i mam tam właśnie te czynniki wzrostu, ale czasem różnią się one od siebie, innymi symbolami, literami są oznaczone i co to oznacza tak naprawdę?
Tak, wyróżniamy kilka różnych czynników wzrostu. Te najczęściej spotykane w kosmetykach są to właśnie EGF, FGF i TGF-beta. Brzmi strasznie skomplikowanie, ale już tłumaczę. Pierwszy z nich, czyli EGF, to jest Epidermal Growth Factor, który odpowiada za pobudzenie odnowy głównie naskórka, jego regeneracji, pobudzenia wzrostu komórek keratynocytów. Czyli tutaj skupiamy się na naskórku, jeśli chodzi o konkretnie ten czynnik. Następnie mamy FGF i to jest ten czynnik wzrostu od fibroblastów. I to on je pobudza do syntezy kolagenu i elastyny. Czyli te dwa, które teraz wymieniłam, są takie najpopularniejsze i dają nam pożądane efekty przez nas. I trzeci z nich to TGF, czyli ten, co brzmi najbardziej skomplikowanie, a mianowicie TGF-beta. On jest odpowiedzialny za właśnie procesy naprawcze i działanie przeciwzapalne.
Okej, a on na przykład w kosmetyku daje się zazwyczaj jeden, czy można je łączyć ze sobą?
I właśnie tutaj polega cała magia, że te czynniki możemy ze sobą łączyć. To znaczy, że jak połączymy na przykład wszystkie trzy, które przed chwilką wymieniłam, to uzyskamy, że tak powiem, kompleksowy, holistyczny efekt na naszej skórze.
Wow.
Także można je łączyć i dają lepsze efekty właśnie w połączeniu.
Cudownie. No to droga Oliwio, <laughs> wyobraźmy sobie teraz, że mam taki super produkt z czynnikami wzrostu, zaczynam stosować regularnie, mam tam jakieś właśnie dolegliwości skórne, więc na jakie te dolegliwości, co mi pomoże regularne stosowanie produktu z czynnikiem wzrostu?
<laughs> Oczywiście efekty, które można zobaczyć po stosowaniu czynników wzrostu, to między innymi spłycenie drobnych, ale też tych głębszych zmarszczek, wyrównanie kolorytu skóry, rozjaśnienie przebarwień, zmniejszenie widoczności blizn, rozstępów, wszystko właśnie za sprawą tego pobudzenia fibroblastów do produkcji kolagenu i elastyny. Również te zdolności regeneracyjne, czyli po zabiegach, gdzie na przykład ta skóra gdzieś tam został wywołany, kontrolowany stan zapalny, ta skóra chętnie przyjmie te czynniki wzrostu. Także zastosowanie jest wszechstronne, oprócz tego poprawa nawilżenia, wyciszenie skóry. Także każda skóra polubi się z czynnikami wzrostu, a to oznacza, że to składnik, który my lubimy, bo pasuje dla każdego i każdemu się sprawdzi.
Nie przedłużajmy, ja widzę, że półeczka tam jest zapełniona jakimiś cudeńkami. Część z nich już znam i stosuję, ale nie wyprzedzam. Słucham Oliwii, co ma nam do powiedzenia na temat tych produktów.
Także myślę, że zaczniemy od naszych ulubieńców.
Tak, zdecydowanie.
Jest to seria Divine od My Magic Essence, u mnie esencja, u Karoliny serum Nectar Divine. Ostatnio już się rozwinęłyśmy na temat egzosomów, które są w tym produkcie, ale oprócz tych egzosomów są właśnie czynniki wzrostu i to dzięki tym czynnikom wzrostu ten produkt jest tak świetny, ponieważ współgra właśnie z tymi egzosomami.
Czyli one się tak wzajemnie boostują.
Tak, dokładnie.
Czy to czynniki wzrostu boostują egzosomy, tak?
Tak. To właśnie one wpływają na to, jak te egzosomy funkcjonują.
Ja w ogóle nie mogę zawsze po prostu, kiedy nakładam sobie te produkty, to jest moment w ogóle dla zapachu u mnie.
Tak.
To jest... <laughs> Tak cudowna aromaterapia. To ja już nie mówię w ogóle o efektach, bo każdy wie, każdy, kto stosuje, to naprawdę nie trzeba nic dodać, nic ująć, ale te zapachy.
Przepiękny zapach. No, to jest naprawdę coś tak przyjemnego dla zmysłu.
No tak, ale jeżeli są jeszcze wśród nas właśnie osoby nie do końca przekonane, no to powiedzmy kilka słów o tych produktach, jakie działanie właśnie mogą uzyskać na skórze dzięki zastosowaniu tych produktów.
Tak, no to tak jak już też wcześniej wspomniałyśmy, przede wszystkim będzie to ujędrnienie, zwiększona elastyczność skóry, gęstość. Ta skóra będzie taka po prostu gęstsza, taka bardziej zbita, czyli jakby to, czego chcemy oczekiwać, powiedzmy wraz z wiekiem, gdzie ta skóra się powiedzmy zmniejsza się ilość tkanki tłuszczowej, skóra się robi taka cienka, miękka, więc to wszystko, że tak powiem, możemy na to zadziałać. Stop. Na te wszystkie właśnie gdzieś tam rzeczy, które sprawiają dyskomfort, możemy zadziałać, bo będziemy mieć skórę ujędrnioną, uelastycznioną. Oprócz tego będzie też niwelacja i zmniejszenie widoczności zmarszczek, tych płytszych, jak i tych troszkę głębszych. Także pielęgnacja anti-aging to są bomby po prostu takie anti-agingowe.
Tak, ja stosuję esencję i to jest w ogóle mój ulubiony moment w pielęgnacji. To jest taka właśnie baza pod kolejne etapy pielęgnacji. To połączenie tego czynniku wzrostu z egzosomami powoduje to, że te kolejne składniki aktywne, które nałożymy, one się kilkadziesiąt razy lepiej po prostu wchłaniają.
Następny produkt, który tu mamy, jest to liftingujące serum pod oczy i na powieki od Orientany. Co jest ciekawego w tym produkcie? Oprócz czynników wzrostu mamy tutaj do czynienia z czynnikiem EGF, czyli tym od naskórka, powiedzmy. Do tego peptydy i reishi, czyli ten ekstrakt z grzybów, który często jest spotykany, czy to właśnie w produktach Orientany, ale też nie tylko, ale w produktach w pielęgnacji właśnie przeciwstarzeniowej.
Czyli on ma takie anti-aging działanie.
Tak, będzie właśnie też wzmagał tą regenerację, też właściwości antyoksydacyjne, peptydy wiemy, jak działają, to są takie wypełniacze naszej skóry, no i czynnik wzrostu, także też Świetny produkt zamknięty w takiej buteleczce. Teraz z kolei coś na całą twarz, a mianowicie krem wygładzający Slow On od Health Labs Care.
Mhm.
To jest bomba regeneracyjna, witaminowa, bomba przeciwstarzeniowa, wygładzająca i mogę tak wymieniać i wymieniać.
Mhm.
Mamy tutaj kompleks właśnie Skin Alike, który będzie wpływał na zmniejszenie widoczności zmarszczek, wypełnienie skóry, czynnik wzrostu EGF, czyli też ten naskórkowy.
Mhm.
Oprócz tego również ekstrakt z reishi, czyli z tych grzybów, o których też przed chwilą mówiłyśmy.
Mhm.
Także naprawdę bardzo ciekawy produkt. Ma fajną konsystencję, taką dosyć gęstą.
Gęstszy krem widzę.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Także sprawdzi się w przypadku skór dojrzałych, wrażliwszych, suchych.
Mhm.
Do takiej dojrzałej, tłustszej bądź mieszanej mógłby być troszkę za ciężki. I na koniec perełki z naszego poprzedniego odcinka, a mianowicie mikroigły.
Mhm.
Także zapraszamy do oglądnięcia poprzedniego, jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej o mikroigłach.
Jak stosować? Kompleksowa wiedza. <laughs>
Dokładnie. A tutaj mamy dwa sera.
Mhm.
Oba są stymulujące sera peptydowe i oprócz właśnie kompleksu peptydów mamy też kompleks czynników wzrostu, egzosomy i właśnie wspomniane już mikroigły. Ja mam tutaj 10% kompleksu czynników wzrostu, a Ty?
Ja mam 15% kompleksu peptydów i 5% kompleksu czynników wzrostu.
Tak, także tu mam wersję zboostowaną, która jest wzbogacona o więcej składników aktywnych bądź większe stężenia, czyli te wersje białych kartoników od BasicLab są po prostu dedykowane typowo anti-agingowej pielęgnacji przeciwstarzeniowej do skór dojrzałych.
Mhm. I też pewnie dla bardziej zaawansowanych. Pewnie na pierwsze takie serum polecałabyś mniejsze stężenie zacząć.
Dokładnie, tutaj zwłaszcza, że są te mikroigły, które, jak mówiłyśmy, chcemy wprowadzać powolutku, tak, żeby skóra się przyzwyczaiła, bo gdzieś tam jest to jej intensywna stymulacja.
Powolutku. <laughs> Tak, dokładnie. Ja już także zaczęłam stosowanie. Połączyłam to z właśnie bazą od My Magic Divine, esencją. I tak, nakładam sobie właśnie tą esencję. Nie, najpierw mikroigły, a potem esencję.
Okej, ale myślę, że można też było zastosować odwrotną stronę.
Mhm. Tak?
Tutaj już w zależności od preferencji, bo jeżeli zastosujemy bazę jako takie przygotowanie do pielęgnacji, to wtedy najpierw.
Okej.
Natomiast, tak jak tutaj, to mikroigły przygotowują naszą skórę do dalszych etapów i one będą sprawiać, że te składniki z tej bazy lepiej się wchłoną.
Mhm. No to tak właśnie robię.
Także można zastosować to dwojako, wszystko w zależności od tego, jaki produkt będzie następny.
Okej, okej. I na to pewnie jakiś jeszcze krem Tak, by się przydał taki nawilżający i na przykład możemy nałożyć wtedy Slow On, taki okluzyjny, fajny.
Tak. Wtedy Slow On. Zgadza się. On dobrze zatrzyma nam te składniki aktywne. Dodatkowo sam ma też czynniki wzrostu, także efekt będzie wzmożony i skóra będzie zabezpieczona.
Dokładnie, raj dla skóry w jednej pielęgnacji. Egzosomy, czynniki wzrostu, peptydy, mikroigły.
I grzybki reishi.
<laughs> Cudownie. Super, przebrnęłyśmy przez cudowne kosmetyki. Wiemy, co możemy zastosować właśnie z czynnikami wzrostu. No ale teraz jak je właśnie łączyć? Już coś wspomniałyśmy o połączeniach, które my stosujemy.
Ale usystematyzujmy to.
Dokładnie, słuchajmy kosmetologa. <laughs>
<laughs> Jasne. Tak jak już tutaj mówiłyśmy w produktach, które będą świetnie współgrać z czynnikami wzrostu. Są to m.in. peptydy, czyli składniki w pielęgnacji przeciwstarzeniowej. Bardzo ważne składniki w tej właśnie pielęgnacji. Oprócz tego dobrze również składniki antyoksydacyjne, czyli witaminy C, jak również wspomniane grzybki reishi, wszelkie antyoksydanty również będą pożądane. Składniki łagodzące, nawilżające, kojące, ceramidy, alantoina, pantenol, kwas hialuronowy, śluz ślimaka również. Także nie ma tutaj składników, które by gdzieś tam krzyżowały się i byłyby przeciwwskazaniem do zastosowania czegoś innego. Także można łączyć z wszystkim. Kwestia retinoidów jest taka dosyć, że tak powiem, ruchoma i tutaj wszystko zależne jest indywidualnie od osoby, bo retinoidy ja osobiście rekomenduję nakładać na czystą, suchą skórę. Natomiast jeżeli jest to serum z retinoidami, to na przykład domknąć taką pielęgnację kremem Slow On Health Labs Care jak najbardziej, nie jest to przeciwwskazanie. Kwestia tylko na co nałożymy te retinoidy. Natomiast jeżeli znowu jest to retinoid w kremie, to również myślę, że można byłoby nałożyć serum bądź bazę, która, czy tam tonik, które będą zawierać te czynniki wzrostu. Także tutaj wszystko jest zależne od preferencji danej skóry. Należy poznać swoją skórę na tyle, żeby wiedzieć, czy ona zaakceptuje taką sposobność, czy jej to będzie odpowiadać, czy też nie.
Okej, a na przykład silniejsze kwasy, aha, BHA.
Tutaj podobnie podeszłabym właśnie z ostrożnością. Myślę, że w takich produktach, które pozostawiamy na skórę, na przykład na noc, czyli sera bądź kremy, nie powinno być żadnych przeszkód. A wiadomo, peeling jakby nakładamy, zmywamy, więc on, że tak powiem, w momencie zmycia gdzieś tam przestaje już działać. Także myślę, że tutaj po prostu podejść z Szczególną ostrożnością, ale przeciwwskazań nie ma.
Tak, i pewnie uważać w takich momentach właśnie, gdzie skóra przechodzi te takie gorsze momenty, jakieś podrażnienia wyjątkowe, przesuszenia, ze stosowaniem tych retinoidów i kwasów, tak?
Tak, no i wtedy w zasadzie te Tak, ale znowu wtedy te czynniki wzrostu pomagają nam w regeneracji, przyspieszają, zwłaszcza po jakichś tych zabiegach, tak jak mówiłyśmy.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Także myślę, że jak najbardziej można będzie je zastosować. Wiadomo, każda skóra ma się troszkę inaczej, indywidualnie się zachowuje, więc po prostu rekomenduję jak zawsze po prostu kontrolować i zachować ostrożność.
Dobrze, to a może teraz powiesz nam coś właśnie o tym stosowaniu. Jak właśnie, czy trzeba jakoś wyjątkowo wprowadzać te czynniki wzrostu do pielęgnacji, ile razy dziennie, jak je stosować?
Nie są to składniki, na które trzeba budować tolerancję, tak jak retinoidy, więc nie widzę przeciwwskazań do na przykład wprowadzenia ich dzisiaj i stosowania ich już codziennie.
Mhm.
Można stosować je zarówno na wieczór, jak i rano właśnie.
Mhm.
Także tutaj nie ma szczególnych takich wytycznych co do ich stosowania, także możemy stosować zarówno rano, jak i wieczorem i od razu można wprowadzić do stosowania codziennego.
Oliwia, z tego co mówisz, czynniki wzrostu to naprawdę wspaniałe i wartościowe dla naszej skóry składniki aktywne. Kochani, koniecznie napiszcie nam w komentarzach, czy już próbowaliście jakiś produkt z czynnikami wzrostu.
<laughs> A jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości bądź pytania czynników wzrostu, czy też innych składników aktywnych, dajcie nam znać w komentarzu na Instagramie, czy też na czacie na naszej stronie kopalniapauzazdrowia.pl. Zapraszamy i z przyjemnością odpowiemy.
Dokładnie. I zapraszamy Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, żeby zostać z nami na dłużej i nie pominąć żadnych treści. A my się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!
Pa, pa!